Malujemy, każda z, każde z Państwa musiało zaprojektować coś, co im się kojarzy z przeciwdziałaniem przemocy. No i u nas jest to człowiek, który hasłem naszym jest ludzie nie są, nie są ścianą, też czują, czują ból. No i symbolizuje ten nasz projekt człowiek, który no, pokryty jest, tak, cegłówkami i to symbolizuje właśnie nasz mur. No i napis, łzy, e, gruz, który, który wydobywa się z pęknięcia, czaszki. E, I uważamy, że to jest takie hasło, które powinno trafić do każdego i mamy nadzieję, że trafi i, i zapamięta, utkwi gdzieś tam w pamięci na długo.
Chciałem coś oryginalnego wymyślić i coś sobie trafiło do ludzi. No i akurat wyszło. Tu jeszcze z uwagi na to, że tu często grają w piłkę, piłka się będzie obijać nawet i to też można e, uznać jako taki pomysł, że skoro piłka uderza w ścianę, a ludzie nie są jak ściana, to to jakoś, nie wiem, kurwa, źle.
Projekt trwa już dość długo, bo prowadzimy projekt od dwa tysiące dziewiątego roku. Nie mogę narzekać, rzeczywiście dzieciaki bardzo się zaangażowały, chętnie uczestniczyły i w meetingu, który organizowaliśmy, i we wszelkich wycieczkach, w projektowych spotkaniach, także nie mogę narzekać. I plakaty, i logo, i grupa mediatorów, i sporządzanie ulotek. Rzeczywiście robią to bardzo chętnie.
Widzę, że nie tylko uczniowie się angażują, ale również i kadra pedagogiczna.
No tak, no bo to jest ważny temat.
Dlaczego?
Poza tym, jeżeli dzieciaki widzą, że my także w tym uczestniczymy, to nie czują, że to jest jakieś sztuczne, wymuszone. Tu chodzi o, o to, żeby w szkole każdy czuł się dobrze, a szkoła to też nauczyciele. Dlatego jestem tutaj i coś im tu jeszcze psuję.